It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Tailsxox i dzisiaj w poradniku z nowymi słuchawkami. Wyglądają na bardzo profesjonalne, a czy takie są, przekonamy się podczas tego filmu, jak się będą sprawowały. W dzisiejszym poradniku, ponieważ będzie to poradnik, zamierzam powrócić do tej serii ze względu na, no trzeba przyznać, dość duże zmiany. Yy, I dzisiaj nauczę Was, jak no w miarę dobrze strzelać rzuty wolne. Nie mówię, że idealnie, bo tak nie umie strzelać nikt. Em, tak więc na arenie treningowej klik-, klikamy back. Trening sto fragmentów, fragmentów gry, rzut wolny. My gramy jako atakujący i może sobie zmienimy na, na gwiazdę, bo mi coś tak odpowiada. Ok, teraz ustawiamy sobie piłkę. Jak daleko lub blisko ma być od pola karnego. Jeśli wsadzimy ją do pola karnego, to będzie rzut karny. E, no więc dajmy sobie może gdzieś tak na początku tak. Ja z tej pozycji moją wirtualną gwiazdą praktycznie zawsze strzelałem yy, bramki. Ale to naprawdę zależy dużo od tego... Aha, tu widzę nie jest za dużo. Okej. To dużo zależy od naszych znajomości, bo ja wiem, jak strzelać moją wirtualną gwiazdą wolne, dobrze mi to wychodzi, dlatego że ja wiem, jaka jest odpowiednia siła tego zawodnika. Więc na początku sobie chwileczkę postrzelamy tak po prostu, bez żadnych usprawnień. Może na razie spróbujmy na dwie kreski. No, pięknie. Widzicie precyzyjnie wykonany rzut wolny ze strony Robina Van Persie'ego. Spróbujmy może tak podobnie. To, to były y, lewy analog, po prostu trzymam w górze i dwie kreski. Choć widzę, że teraz to nie jest potrzebna aż taka siła, przynajmniej dla, y, dla y, Robina. Okej, spróbujmy może teraz. Powinno wpaść. Ach, pięknie. No dobrze. Yy, chociaż w tej FIFA już mogło się to zmienić. Nie wiem, jak to do końca wygląda. Czekajcie, może troszeczkę ściszę. Okej. Okay. Teraz tak. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mamy R T, zmiana wykonawcy. To już jest yy, tak jak z poprzedniej FIFA. Wezwij drugiego zawodnika też z poprzedniej FIFA. Ale można było zrobić tylko jakieś słabe kombinacje. Teraz możemy dać aż dwóch, aż trzech zawodników. Zacznijmy może lightowo od dwóch. Teraz tak. Jeśli chcemy, aby, aby, lew, aby ten drugi zawodnik strzelał, po prostu trzymamy L T.
Trzymamy L T i dajemy na strzał. Okej. Jeszcze raz. Y, jeśli chcemy, aby zawodnik drugi przeskoczył nad piłką, trzymamy cały czas L T i robimy jakby markowanie strzału, czyli B A. Teraz po prostu możemy zrobić polecenie, aby Van Persie strzelał z rzutu wolnego. Okej. Y, jeszcze może być taka sytuacja, że na przykład z... O, tu mamy akurat chyba się tak da. Trzymamy L T i podanie prostopadłe. No widzicie, też może być taka kombinacja. A może być nawet coś takiego. Jeszcze tutaj pokombinuję. Ja nie znam wszystkich kombinacji, bo to naprawdę jest dużo roboty. Więc patrzcie, zróbmy coś takiego. Van Persie zamarkowanie strzału. Jak widzicie, w kom-, kombinacja jest w cholerę, tak więc nie będziemy wszystkich pokazywać, bo to by mi zajęło bardzo dużo czasu. No więc teraz spróbujmy trzech. Ja taką ulubioną kombinację, bo nie lubię za bardzo kombinować. Mm, Wezwij trzeciego zawodnika, to jest, yy, to jest, to jest, to jest R B. A, czekajcie, coś mi się tu chyba lekko... Aha, to mi się spieprzyło, czekajcie, bo tu mam cennik z fragmentów gry. Okej. Teraz będzie się dało. Stawmy sobie jeszcze taką, okej. Okej. Teraz zrobię na przykład coś takiego. Moją ulubioną kombinacją, którą, no, przyznam, często używam. A teraz popatrzcie, może sobie lepiej użyję Rooneya, jeśli mogę. Mm, nie, nie mogę. Moją ulubioną formacją, bo ja nie lubię za bardzo kombinować, jest coś takiego. Coś takiego. Bo nie lubię faktycznie z tym kombinować, chociaż to był chyba spalony. Yy, a tak poważnie mówiąc, też coś takiego. No widzicie. Yy, fajnie to wygląda. A teraz spróbuję zrobić na przykład coś takiego. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Yy, czekajcie. No, coś takiego. To naprawdę ja nie będę przedstawiał wszystkich informacji. Jeszcze taka fajna rzecz. Yy, pamiętajcie, że możemy też podawać. Na przykład coś takiego. Van Persie niech z prostopadłego podania górą yy, poda tutaj. I popatrzcie. O, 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 dobra, tu mój błąd, tu mój błąd, źle zrobiłem, mój błąd, mój błąd. Dobra, teraz zróbmy na przykład coś takiego. Okej, więc... Yy, coś na przykład...
Takiego. Jezus Maria. Dobra, za wcześnie. Tu też się można pomylić. Więc trzeba wszystko zaplanować, żeby no nie spieprzyć tego. Aj, aj, będzie dobitka i gol. Pięknie wykonany rzut, rzut wolny, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale, tak jak mówię, jak nie lubicie tego kombinowania, ja akurat nie jestem fanem tego kombinowania, ale przyznam, że bardzo podobają mi się bramki strzelone, strzelone z rzutów wolnych. W ten sposób. Yy, jeszcze, bo to też jest ważna rzecz, można strzelać po ziemi. W, te, w tym celu trzymamy L B i zwykłe uderzenie. Widzicie, jest no naprawdę mocny pod, yy, strzał po ziemi. Ja bardzo lubię na przykład moją wirtualną gwiazdą strzelać z tej pozycji. Czy uda mi się Van Persiem? Zaraz zobaczymy. Okej, spróbujmy. Tu powinien dać trochę więcej niż... No, tak sądziłem. Okej, spróbujmy jeszcze zrobić taką kombinacyjną bramkę i to będzie na tyle. To będzie taki, no taki mini teścik. Okej, zróbmy. No, jak widzicie już tak coś takiego przedstawiłem, ale podoba mi się to. No nie można powiedzieć, że nie. Spróbujmy sobie jeszcze nawet rzut karny zrobić. Może taki lobik, wiem, że to nie jest film poświęcony rzutom karnym, ale... No dobra. Tak więc zróbmy jeszcze ostatni wolny, już bez żadnego kombinowania. Taki najkrótszy, taki ja, najbliższy jak się da. O, tu jeszcze nie. Dobra, czekajcie. Taki najbliższy jak się da. Ja na przykład osobiście nie umiem strzelać to z takich pozycji rzutów wolnych. Chociaż ciekawe czy... Czekajcie, mam pomysł. Dobra, czy mi się uda? Aj nie, myślałem, że podskoczą. No dobra. Yy, dzięki za oglądanie. To by było na tyle. I no jeśli nie chcecie tak kombinować w jakiś sposób, możecie też po prostu w zwykłej arenie dać na bak. Nie na bak, przepraszam, tylko na jedną ze strzałek na tym padzie, bo też są takie strzałki. I tu sobie po prostu ćwiczyć wykonywanie rzutów wolnych. To też nie jest żaden problem. Okej, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie. To był oczywiście Tailsxox. I piszcie w komentarzach, jak, jak wam się podoba, jak wam się podobają głośność tych słuchawek, czy już działają na obie słuchawki albo głośniki, bo też wiem, że były takie problemy. No tak więc dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Na razie.
A N X, El Orfanato.